Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Antkus i zapraszam na program Gość Dnia, a dzisiaj razem z nami poseł na Sejm Adrian Zandberg, Partia Razem. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, miło mi się z państwem spotkać.
I zaczniemy od tematu, w którym żyje Polska już praktycznie od długiego czasu, można powiedzieć nawet od zbyt długiego czasu, czyli wybór osoby, która będzie pełniła funkcję Rzecznika Praw Obywatelskich. Teraz można powiedzieć, było blisko właśnie już właściwego wyboru i proszę powiedzieć, kto według pana jest właściwą osobą, która powinna piastować to stanowisko i czemu ten proces trwa tak długo, bo można odnieść wrażenie, że to stanowisko jest tak naprawdę niepotrzebne, jeśli przez tyle czasu nie można nikogo znaleźć, kto mógłby pełnić tą funkcję.
Zacznijmy od tego, że to stanowisko jak najbardziej jest potrzebne, bo Rzecznik Praw Obywatelskich to jest osoba, która ma patrzeć władzom na ręce i stać w interesie zwykłego obywatela wtedy, kiedy ten obywatel konfrontuje się z władzą, kiedy jest traktowany w sposób niezgodny z prawem, kiedy są naruszane jego prawa człowieka, prawa obywatelskie. I dlatego, z tego też powodu, dosyć istotne w moim przekonaniu jest to, żeby Rzecznik Praw Obywatelskich to nie był człowiek partii rządzącej, to nie był człowiek obozu władzy. Co do zasady, żeby była jasność, gdyby rządził ktoś inny, tak, to byłoby równie źle, gdyby to partia rządząca nominowała sobie osobę, która ma rzecznikiem zostać. Moim zdaniem to jest dosyć ważne, żeby ta instytucja zachowała niezależność od władzy, ktokolwiek by tę władzę w danym momencie nie sprawował. I myślę, że to jest odpowiedź na pańskie pytanie, dlaczego tak długo to trwa. Dlaczego od tylu miesięcy nie udało się wyłonić Rzecznika Praw Obywatelskich?
No moje pytanie i myślę pytanie milionów Polaków, bo tak naprawdę wszyscy zadajemy sobie to pytanie.
Bo po prostu Mówiąc całkiem uczciwie, obecnie rządzący obóz władzy mają problem z tym, żeby pogodzić się z nieobsadzeniem jakiegokolwiek stanowiska przez siebie. Ja podchodzę do tej sprawy bardzo pragmatycznie. Uważam, że trzeba spojrzeć realnie na to, jaki jest rozkład sił. Rozkład sił jest taki, że w parlamencie większość utrzymuje obóz rządzący, natomiast obóz rządzący nie ma tej większości w Senacie, a jest potrzebna zgoda zarówno Sejmu, jak i Senatu, żeby rzecznika wyłonić. I dla mnie najrozsądniejszym sposobem działania w takiej sytuacji jest to, żeby spróbować się porozumieć i znaleźć taką osobę, która byłaby możliwa dla zaakceptowania i zbudowania większości zarówno w Sejmie, jak i w Senacie. I zła informacja jest taka, że przez wiele <laughs> miesięcy to się nie udało, mimo różnych prób podejmowanych przez parlamentarzystów. Dobra jest taka, że najprawdopodobniej mamy czas na to, żeby dokonała się jeszcze jedna tura wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich i myślę, że pewnie dobrze by było, że tym razem usiadły do rozmów wszystkie siły obecne w polskim parlamencie i w Sejmie, i w Senacie i spróbowały takie porozumienie, może niekoniecznie przed kamerami, wypracować. Myślę, że byłoby to zdrowe rozwiązanie i gdybyśmy do tego doprowadzili, to można by było <laughs> mieć ten spokój, że Rzecznik Praw Obywatelskich jest instytucją naprawdę niezależną.
Czyli nawiązując jeszcze do tej mojej pierwszej części pytania, kto jest tak naprawdę właściwym kandydatem na ten moment według pana?
Ja dlatego właśnie, jak pan słusznie zauważył, unikam rzucania nazwisk, bo dla mnie tutaj kluczową sprawą jest to, żeby rzecznik zachowywał niezależność, w szczególności niezależność od obozu władzy. I dlatego nie podchodzę do tej sprawy dogmatycznie. Natomiast to zresztą było widać też w głosowaniach. Jak pan wie, ja w parlamencie w ostatniej turze głosowałem za panem profesorem Wiąckiem. Pan profesor Wiącek jest dosyć odległy, jeżeli chodzi o jego poglądy, od moich poglądów. Natomiast wybór Rzecznika Praw Obywatelskich to nie jest wybór premiera, to nie jest wybór ministra, to nie jest wybór polityka na polityczne stanowisko. To powinien być wybór wyjęty poza tę doraźną polityczną przepychankę. Tak chciałbym, żeby było. Myślę, że tak wręcz musi być, bo jeśli w ten sposób rzecznika nie wybierzemy, to nie wybierzemy go w ogóle. A zniszczenie kolejnej instytucji przez to, że politycy nie potrafili się dogadać, to naprawdę jest ostatnia rzecz, której Polska dzisiaj potrzebuje.
Może na chwilę zostawimy temat Rzecznika Praw Obywatelskich i spojrzymy na ogólnie rzecz biorąc opozycję. Na razie na takiego największego oponenta partii rządzącej wyrasta partia Szymona Hołowni i chciałbym zapytać pana, Partia Razem, w którym miejscu obecnie się znajduje i co tak naprawdę może zaproponować jako opozycja? Wiele się o tym mówi, ale tak naprawdę jeśli popatrzymy na sondaże, no to nie wygląda to zbyt korzystnie.
Proszę pana, dzisiaj po stronie opozycji wobec rządu są tak naprawdę trzy bloki. Jest blok liberalny wokół Platformy Obywatelskiej. Ta platforma ma te swoje 12-14% poparcia. I to są wyborcy, którzy są w opozycji do Prawa i Sprawiedliwości z dwóch przyczyn, to znaczy po pierwsze dlatego, że nie podoba im się to, co Prawo i Sprawiedliwość wyczynia z praworządnością, a po drugie dlatego, że są zwolennikami bardzo zdecydowanie liberalnej polityki ekonomicznej. Jest drugi blok, ten blok, powiedzmy, nazwijmy go sobie chadecki, wokół Szymona Hołowni. No taki trochę niedookreślony, no bo ciągle Szymon Hołownia jest takim ekranem projekcyjnym, na który ludzie projektują swoje oczekiwania, a on taktownie nie mówi wiele o swoich poglądach, żeby każdy mógł się z nimi identyfikować. No i wreszcie jest trzeci blok, czyli blok lewicy. Lewicy, która jest prospołeczna, która chce socjalnych rozwiązań, ale która jest za nowoczesnym państwem dobrobytu. Jest za Polską świecką, za Polską, która szanuje prawa kobiet. Częścią tego bloku lewicy, tej koalicji lewicy jest partia Razem. Blok lewicy ma w badaniach od 10 do 12% poparcia. Więc tak dzisiaj wygląda scena po opozycyjnej stronie. Jak będzie wyglądała za 2 lata? No o tym zdecydujemy nie my politycy, o tym zdecydują wyborcy, kiedy pójdą do urny. Ja chcę powiedzieć, co jest.
Ale jako politycy macie dużo do zaproponowania i dużo do wykonania, żeby głosy zyskać.
Ja chcę powiedzieć, co dla nas jest, <clears throat> co dla nas jest kluczowe. Otóż my chcemy zmiany. Nam się ten rząd, który obecnie w Polsce rządzi, nie podoba, ale chcemy zmianę, która będzie nie tylko przywracała praworządność, nie tylko dbała o państwo prawa, ale która będzie też prospołeczna. Zmianę, która nie będzie polegała na tym, żeby cofnąć się w czasie do świata sprzed 2015 roku, bo nam się to, co w Polsce było przed rządami PiS-u, niespecjalnie podobało. My jesteśmy przeciwnikami umów śmieciowych, jesteśmy przeciwnikami wielkich nierówności społecznych, jesteśmy za tym, żeby była realna finansowa pomoc dla rodzin, więc jesteśmy gwarancją tego, że po rządach PiS-u polityka, w której my będziemy uczestniczyć w sprawowaniu władzy, będzie prospołeczna, że nie skończy się tak, że mówiąc obrazowo, jak to rzucił jeden z polityków Prawa i Sprawiedliwości parę dni temu, razem z Tuskiem wróci bieda. No nie, lewica jest po to, żeby zagwarantować, że Wszystkie rozwiązania prospołeczne, socjalne, które istnieją w tym momencie, zostają utrzymane i więcej, zostanie rozbudowane nowoczesne państwo dobrobytu, publiczne mieszkalnictwo, mieszkania na wynajem dla młodych ludzi, ale też poprawa sytuacji pracowników, wzmocnienie pracowników, bo to na pracy tak naprawdę Polska stoi. To dzięki pracy pracowników najemnych utrzymywany jest budżet, działa nasze państwo i to, czego chcemy, to chcemy, żeby w najbliższych latach ten kawałek ciasta, który przypada dla pracowników z tego, co wszyscy wypracowujemy, był większy. Żeby pracownicy byli silniejsi, żeby pracownicy mieli lepiej zabezpieczone swoje prawa, byli bardziej szanowani w miejscu pracy, ale też nie ukrywajmy, dostawali wyższe pensje niż dzisiaj, bo ciągle te polskie pensje, ciągle te pieniądze, które zarabia się w Polsce, bardzo mocno odstają
Oczywiście na pewno dużo jeszcze jest do zmienienia.
od tego, co zaledwie 100-200 kilometrów na zachód od naszych granic.
Jeszcze kilka tematów przed nami. Było nawiązanie do Donalda Tuska, dlatego też bym chciał zapytać, czy pana zdaniem tak naprawdę powrót Donalda Tuska jest realny na ten nasze podwórko, można powiedzieć, polityczne, czy dla niego jeszcze jest w Polsce miejsce tak naprawdę?
Proszę pana, myślę, że są wyborcy, którzy ciepło myślą o Donaldzie Tusku. I myślę, że dla nich powrót Donalda Tuska to jest coś ważnego. Ja, jak pan wie, do tej grupy nie należę. Ja jestem krytycznie nastawiony.
Dlatego też o to pytam. <laughs>
Ja jestem krytycznie nastawiony do tego, co Donald Tusk jako premier Rzeczpospolitej robił. Uważam, że można lepiej. Uważam, że możemy mieć w Polsce demokrację, która dba o zwykłych ludzi, która jest bardziej wrażliwa społecznie niż to miało miejsce za czasów rządów Tuska. Ale rozumiem, że są ludzie, którym rządy Tuska się podobały i myślę, że jego powrót do polityki dla tych kilkunastu procent polskich liberałów to jest pewnie ważna wiadomość. To, co chciałem podkreślić tutaj, bo tutaj pan zaczął tę naszą rozmowę od takiego pytania, kto jest najsilniejszy na opozycji. Ja myślę, że najwyższy czas pogodzić się z tym, że nie będzie jednego władcy, króla i cesarza po opozycyjnej stronie. Na opozycji są różne partie polityczne i mają różne podejście do różnych polityk, do kwestii gospodarczych, do kwestii społecznych, do praw kobiet, do praw mniejszości. Ta różnorodność jest siłą dzisiaj po opozycyjnej stronie, a nie słabością. I myślę, że Donald Tusk, dosyć konsekwentny neoliberał, człowiek o dość konserwatywnych poglądach, jeżeli spojrzeć na to, jak sprawował władzę, pewnie ma wyborców, wyborczynie, całkiem sporą grupę, dla których jest dobrym reprezentantem. Ale w tej układance z pewnością nie będzie takiej oto sytuacji, w której wraca Donald Tusk i ten Donald Tusk staje się przywódcą jakiejś homogenicznej, zbitej w jedną całość strony opozycyjnej, bo po stronie opozycyjnej po prostu różnimy się poglądami, mamy różne pomysły na Polskę, w związku z tym takiej sztucznej homogeniczności nie ma co zaprowadzać.
To teraz może przejdźmy do troszkę luźniejszego tematu. Jak wiadomo, za kilka dni rozpoczynają się wakacje. Wy jako politycy wykorzystujecie ten czas prężnie, różnego typu wyjazdy po Polsce. Jak to będzie wyglądało w pana przypadku, w przypadku partii? No i czy możemy się pana chociażby spodziewać tutaj u nas na Śląsku?
Taki jest plan. Taki jest plan. Chcemy zorganizować coś, co nazywam roboczo latem z lewicą. Tak? To oczywiście warunki zdrowotne będą tutaj decydujące, to znaczy no, musimy działać w tych ramach, które będą możliwe ze względu na walkę z epidemią, tak? Której no, dosyć niepokojące szczepy pojawiają się także poza granicami Polski, ale wydaje się, że teraz latem jest ten czas, kiedy będzie można w miejscach publicznych spotykać się, rozmawiać, dyskutować i będziemy to robić. Będziemy organizować takie serie pikników, spotkań otwartych, spotkań w miejscach publicznych. To nie chcę teraz rzucać zapowiedziami z kalendarza, bo on jeszcze ciągle jest płynny, ale tak, no mogę na pewno się zadeklarować, że województwo śląskie będzie jednym z tych miejsc, w których się w lipcu pojawię. Myślę, że będzie wtedy też pewnie okazja porozmawiać. Myślę też, że ludzie są dość mocno już
Chyba jakieś problemy techniczne.
Halo? Nie jestem pewien, czy się widzimy.
Halo, halo, czy słyszymy się?
Tak, coś chyba przerwało nam połączenie. Nie wiem, czy pan mnie teraz słyszy.
Ale już pan wrócił, możemy kontynuować.
Wróciłem, to dobrze. Ja mogę powiedzieć tak, to brakuje spotkań na żywo, spotkań otwartych, bo to jest też, no powiedzmy sobie uczciwie, kiedy rozmawiamy poprzez telewizor czy poprzez radio, to szansę, żeby zadać pytanie, czy podzielić się swoimi uwagami ma pan redaktor, ale niekoniecznie te tysiące osób, które ten program oglądają. A dla nas to jest bardzo ważne, bo to jest tak naprawdę realny kanał zwrotny, kiedy słyszymy, co ludzie myślą o naszych propozycjach, jakie sami widzieliby rozwiązania, jakie rozwiązania mieliby dla lewicy. My staramy się słuchać, bo to Myślę, że to dość nietypowe w polskiej polityce, ale to nam się sprawdza, tak? To znaczy, kiedy słuchamy tego, co ludzie nam poddają na takich spotkaniach, to bardzo często okazuje się, że te pomysły są rozsądne, sensowne, że po przerobieniu można spróbować zrobić z nich rozwiązanie ustawowe. Tak staramy się działać i dlatego muszę powiedzieć, że trochę nie mogę się już doczekać tych spotkań publicznych i bezpośredniego kontaktu z ludźmi na ulicach, na spotkaniach, na piknikach, na festynach. No, myślę, że latem polityka taką, jaką ją pamiętamy, tak? Polityka, która nie ma miejsca tylko i wyłącznie przez połączenia zdalne, tak? Czy poprzez programy telewizyjne, ale taka, w której spotykamy się bezpośrednio, widzimy się na żywo, rozmawiamy na żywo. Mam nadzieję, że będzie okazja, nie jedna, żeby spotkać się także na Śląsku.
I tutaj będziemy stawiać kropkę i tą kwestią zakończymy naszą rozmowę. Dziękuję panu bardzo za ten poświęcony czas,
Dziękuję bardzo.
a państwu za uwagę i do zobaczenia.